Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj, aby podsumować i zwieńczyć projekt, który realizujemy od kilku miesięcy razem z przyjaciółmi. Jesteśmy uczniami Publicznego Liceum Ogólnokształcącego nr 2 w Opolu. Wzięliśmy udział w Olimpiadzie Zwolnieni z Teorii. Jest to ogólnopolska olimpiada praktyczna. Jest ona zupełnie inna niż wszystkie olimpiady, dlatego że w tej olimpiadzie szukamy problemu społecznego i staramy się go rozwiązać. Problemem społecznym, który znaleźliśmy i przebadaliśmy, było obalanie stereotypów i mitów na temat hospicjum, jego funkcjonowania i opieki paliatywnej.
Empatia jest dla mnie szerzeniem dobra. Szerzeniem dobra i pokazywaniem innym swoim zachowaniem, że dobro wynika z nas i dobro jest w nas i warto je szerzyć. Uważam, że wolontariat zmienia bardzo dużo w naszym życiu. Pomaga nam uświadomić sobie, że są osoby potrzebujące i mi wolontariat pozwolił pokazać, że jest on na tyle ważny, że potrzebujemy pokazać innym, że nie zawsze potrzebujemy dostawać za coś pieniądze, że możemy czynić dobro z własnej woli. I to jest kwestia moralności i tego, że jesteśmy dobrymi ludźmi z natury.